Spory sukces linii Xperia zachęcił Sony Ericssona do odświeżenia, a nawet rozbudowania portfolio androidowych smartfonów. Topowym modelem, a zarazem następcą popularnej X10 jest Xperia Arc, bohater naszego testu. Sprawdźmy, czy zachwalany przez producenta ekran i aparat fotograficzny mający radzić sobie w trudnych warunkach oświetleniowych oraz smukła obudowa to wystarczająco dużo, by przekonać do siebie szerokie grono klientów. Xperia Arc to smartfon o gabarytach wynoszących 125 na 63 na 8,7 mm w najcieńszym miejscu. Jego waga wynosi 117 gramów. W przedniej części telefonu, pod wyświetlaczem, producent umieścił przyciski wstecz, home i menu. Nad panelem znajdują się czujniki światła i zbliżeniowy oraz głośnik słuchawki. Lewy bok zagospodarowano jedynie na złącze mini jack 3,5 mm. Na prawym dostrzeżemy port micro USB, diodę powiadomień, klawisz regulacji głośności i przycisk migawki aparatu fotograficznego. U góry w oczy rzuca się przesłonięte złącze HDMI i przycisk włączania urządzenia. Tył, poza standardowo umieszczonymi obiektywem aparatu, lampą LED i głośniczkiem, skrywa drugi mikrofon mający poprawiać jakość rozmów. Stylistycznym wyróżnikiem Xperii Arc jest jej smukła, łukowata obudowa. Smartfon zwężony w środkowej części trzyma się pewnie. Flagowy model Sony Ericssona jest poręczny mimo dużego ekranu. Producent osiągnął to, ograniczając powierzchnię urządzenia niezajętą przez panel. Niestety takie wyszczuplenie obudowy przełożyło się na wielkość przycisków. O ile funkcyjne umieszczone z przodu są komfortowe, o tyle przycisk włączania, regulacji głośności i migawki aparatu z racji miniaturowych rozmiarów wymagają przyzwyczajenia. Osobiście preferujemy też urządzenie ze złączem mini jack na górnej ściance. Materiały użyte do wykonania Xperii Arc stoją na wysokim poziomie, lecz w testowanym przez nas egzemplarzu zauważyliśmy minimalny luz między korpusem a klapką baterii. Szkoda również, że nie ma możliwości wyjęcia karty pamięci bez konieczności demontażu baterii. O niedociągnięciach tych szybko jednak można zapomnieć, patrząc na wyświetlacz Arca. Panel dotykowy 4,2 cala o rozdzielczości 480 na 854 piksele wyróżnia się nieprzeciętną jasnością, kontrastem. Reprodukowane przez niego barwy są żywe i soczyste. Jedyną zauważoną przez nas słabością ekranu Reality z technologią Mobile Bravia Engine są stosunkowo małe kąty patrzenia. Dość szybko pogorszeniu ulegają kontrast i wyrazistość barw. Do szybkości i precyzji reakcji na dotyk nie mamy zastrzeżeń. Autorotacja działa z odpowiednią prędkością.
O szybkie przetwarzanie treści pojawiających się na dużym ekranie dba procesor Qualcomm MSM 8255 Snapdragon o częstotliwości taktowania 1 GHz. Wspiera go układ graficzny Adreno 205. Pamięć RAM tego modelu ma wielkość 512 MB. Xperia Arc oferuje użytkownikowi transmisję danych GPRS Edge, HSDPA do 7,2 megabita na sekundę i HSUPA do 5,76 megabita na sekundę, Wi-Fi w wersji B, G i N, obsługę DLNA, funkcję routera Wi-Fi i moduł GPS z AGPS. Xperia Arc działa pod kontrolą systemu Android 2.3 Gingerbread i pod względem szybkości pracy nie możemy jej nic zarzucić. Jednordzeniowy procesor sprawnie radzi sobie z multimediami, grami i obsługą kilku aplikacji naraz. Nawigacja po funkcjach telefonu przebiega bez spowolnień. Interfejs Sony Ericssona zastosowany w Arcu nie sprawi problemów nawet przy pierwszym kontakcie. Oferuje kilka praktycznych udogodnień, takich jak zróżnicowane sposoby sortowania aplikacji, 4 modyfikowalne skróty u dołu ekranu, czy czytelny podgląd widgetów dostępny po uszczypnięciu wyświetlacza. Przeglądarka internetowa WebKit jest intuicyjna i szybka. Strona www wyświetla się na całym ekranie. Szybki dostęp do opcji otwiera naciśnięcie klawisza menu. Aplikacja robi dobry użytek z multitouchu i podwójnego tapnięcia ekranu. Treści Flash nie stanowią dla niej wyzwania. Bateria o pojemności 1500 mAh ma według producenta wystarczać na maksymalnie 7 godzin rozmów lub do 430 godzin pozostawania w trybie czuwania. Nasz redakcyjny test ujawnił, że przy umiarkowanym użytkowaniu Sony Ericsson Xperia Arc wymaga ponownego ładowania po niecałych 2 dobach. Przyjrzyjmy się jednemu z wyróżników Xperii Arc, czyli aparatowi o matrycy 8,1 megapiksela. Jego interfejs jest przejrzysty. Po lewej stronie znajduje się dostęp do najczęściej używanych funkcji, po prawej galeria. Dodatkowe ustawienia możemy korygować naciskając klawisz menu. Jakość samych zdjęć, zarówno pod względem odwzorowania kolorów, jak i ostrości, jest bardzo dobra. Testując aparat nawet w wyjątkowo złych warunkach oświetleniowych, nie zaobserwowaliśmy drastycznego pogorszenia detali fotografii. W środku dolnej części ekranu znajduje się przełącznik trybu foto-wideo. Smartfon Sony Ericssona rejestruje ruchome obrazy w jakości HD 720p przy 30 klatkach na sekundę. Płynność filmów stoi na wysokim poziomie. Ciągły autofokus działa bez zarzutów. Kolory mają odpowiednie natężenie. Osoby chcące wykorzystać Xperia Arc jako przenośny odtwarzacz muzyczny nie będą zawiedzione. Prosty, ale przejrzysty interfejs, spory wybór ustawień korektora i czysty, donośny dźwięk to atuty aplikacji audio tego modelu.
Podczas kilkudniowych testów Sony Ericssona Xperii Arc nie dopatrzyliśmy się poważniejszych wad tego smartfonu. Drobne klawisze wymagają przyzwyczajenia, ale świetny wyświetlacz i bezproblemowe funkcjonowanie urządzenia czynią jego obsługę wyjątkowo komfortową. Aparat fotograficzny sprawdzi się podczas uwieczniania weekendu poza miastem czy imprez. Nudzić się nie pozwoli szybka przeglądarka internetowa i miły dla ucha odtwarzacz audio. A wszystko to zamknięto w ciekawej stylistycznie poręcznej obudowie. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać informacje o nowych testach, polub nas na Facebooku, śledź nas na Twitterze, oglądaj nas w Lukr TV, zasubskrybuj nasze filmy na YouTube. Masz pytania, sugestie? Pisz do nas.